Witajcie w kolejnym odcinku naszego kanału inwestycyjnego. Dzisiaj zagłębimy się w fascynujący, choć nieco niepokojący świat amerykańskich obligacji skarbowych. Ostatnie tygodnie przyniosły prawdziwy rollercoaster na rynku długu. Rentowności dziesięcioletnich obligacji skarbowych wystrzeliły w górę, pomimo danych sugerujących łagodną inflację i spadające nastroje konsumenckie. Możecie zapytać, co się naprawdę dzieje, dlaczego rynek obligacji reaguje przeciwnie do tego, czego moglibyśmy się spodziewać. I co ważniejsze, jakie będą konsekwencje dla gospodarki, rynków finansowych i naszych portfeli. Na te wszystkie pytania odpowiemy w dzisiejszym materiale, w którym przeanalizujemy tak zwany kerfuffle na rynku obligacji, jak określił to sam Jamie Dimon, C E O J P Morgan Chase. Przyjrzymy się wpływowi polityki taryfowej prezydenta Trumpa, roli deficytu budżetowego, strategiom Departamentu Skarbu oraz fundamentalnej dynamice popytu i podaży. Zapraszam Was do analizy, która pomoże zrozumieć, dlaczego obligacje U S A znalazły się w potrzasku i co to może oznaczać dla światowych rynków finansowych. Część pierwsza. Kerfuffle, czyli zamieszanie na rynku obligacji. Jamie Dimon, C E O J P Morgan Chase, na niedawnej konferencji wynikowej ostrzegł o nadchodzącym kerfuffle. To słowo z języka angielskiego oznaczające zamieszanie, harmider lub hałas, czyli zamieszanie na rynku obligacji skarbowych. Według Dimona, gdy to zamieszanie nastąpi, Fed będzie musiał interweniować, ale dopiero gdy zaczną trochę panikować. Cytat. Prawda jest taka, że nie musimy czekać na tę panikę. Ona już się zaczęła. Od drugiego kwietnia, czyli od ogłoszenia przez prezydenta Trumpa tak zwanego Dnia Wyzwolenia, kiedy zapowiedział wyższe niż oczekiwano cła odwetowe na sześćdziesiąt krajów, włączając kraj, w którym mieszkają tylko pingwiny. Rynek obligacji przeżywa prawdziwe turbulencje. Rentowność dziesięcioletnich obligacji skarbowych U S A spadła początkowo do czterech procent w dniach trzeciego czwartego kwietnia, ale później gwałtownie wzrosła do czterech i pół procent w piątek jedenastego kwietnia. Co zaskakujące, stało się to mimo niższych od oczekiwanych odczytów inflacji C P I i P P I za marzec oraz gwałtownego spadku nastrojów konsumenckich w pierwszych dwóch tygodniach kwietnia. W normalnych czasach takie dane spowodowałyby spadek rentowności, a nie ich wzrost. I teraz przyjrzymy się kilku wykresom, które mogą zobrazować, pomóc zobrazować nam sytuację. Pierwszy wykres pokazuje gwałtowny wzrost rentowności dziesięcioletnich obligacji po dniu wyzwolenia. Problem polega na tym, że tak zwany Trump's Tariff Turmoil, czyli taryfowe zamieszanie Trumpa, jest postrzegane jako czynnik inflacyjny.
Potwierdzają to dane o gwałtownym wzroście oczekiwań inflacyjnych konsumentów w pierwszych dwóch tygodniach kwietnia. Oznacza to, że rosnąca inflacja prawdopodobnie opóźni jakiekolwiek łagodzenie polityki przez Fed, które mogłoby zresztą zapobiec recesji. Kolejny wykres pokazujący gwałtowny wzrost oczekiwań inflacyjnych konsumentów do poziomu sześć przecinek siedem procent, który zresztą jest najwyższy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Urzędnicy Fed nie zamierzają obniżać stopy funduszy federalnych w najbliższym czasie, co konsekwentnie powtarzają od początku roku. Co więcej, w przemówieniu z czwartego kwietnia szef Fed Jerome Powell zasugerował, że są jeszcze mniej skłonni to zrobić teraz niż przed zamieszaniem taryfowym Trumpa, ponieważ cła okazały się wyższe niż powszechnie oczekiwane. Przejdźmy teraz do drugiego kluczowego czynnika, czyli deficytu budżetowego U S A. Ten wykres jasno pokazuje rozwój deficytu budżetowego U S A przez ostatnie dekady. Historycznie rzecz biorąc, deficyty miały charakter antycykliczny. Poszerzały się podczas recesji i zwężały podczas ekspansji gospodarczej. Widać to wyraźnie na przykład podczas kryzysu finansowego dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego, gdy deficyt gwałtownie wzrósł. Kolejny wykres, na którym widzimy federalne wpływy i wydatki. Przez większość czasu te linie podążały równolegle z okresowymi rozbieżnościami podczas kryzysów. Jednak co ciekawe, po pandemii COVID dziewiętnaście coś się zmieniło. Choć gospodarka w U S A rosła od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, deficyt budżetowy nie zmniejszał się proporcjonalnie, jak to bywało w przeszłości. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku dwunastomiesięczny deficyt federalny wyniósł astronomiczne dwa przecinek jeden biliona dolarów. To jeden z głównych powodów, dla których inwestorzy obligacji są zwyczajnie zaniepokojeni. Warto zauważyć, że od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku narastały obawy, że dług federalny rośnie w stosunku do nominalnego P K B, ponieważ deficyty utrzymywały się nawet w okresach ekspansji gospodarczej. Na kolejnym wykresie widzimy gwałtowny wzrost całkowitego długu publicznego od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Z kolei kolejny wykres ukazuje wzrost tego wskaźnika w czasie. Te dwa wykresy pokazują gwałtowny wzrost całkowitego długu publicznego U S A i jego stosunku do P K B. Myślę, że zacznę martwić się o deficyty i dług federalny, gdy zacznie robić to rynek obligacji. I co ciekawe, wygląda na to, że ten moment może właśnie nadchodzić. Część trzecia. Strategia krótkoterminowa Yellen i Bessenta.
Przyjrzymy się teraz strategii zarządzania długiem stosowanej przez Departament Skarbu U S A. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rentowność dziesięcioletnich obligacji skarbowych gwałtownie wzrosła z czterech procent dziewiątego sierpnia do pięciu procent dziewiętnastego października. Było to spowodowane reakcją inwestorów na serię zwiększeń wielkości aukcji skarbowych rozpoczętych w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Gdy kwartalne aukcje refinansowania dla trzech, dziesięcio- i trzydziestoletnich zapadalności obligacji osiągnęły sto dwadzieścia pięć miliardów dolarów. Te słabo przyjęte aukcje wzmogły obawy, że kryzys zadłużenia jest nieuchronny. Wykres, który widzimy, pokazuje strukturę długu Skarbu Państwa, w tym odsetek utrzymywany w bonach skarbowych. pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku amerykański Departament Skarbu pod kierownictwem Janet Yellen ogłosił spowolnienie tempa wzrostu emisji długoterminowych papierów skarbowych, łagodząc podaż nowych obligacji. Strategia Yellen w dużej mierze polegała na emisji krótkoterminowych bonów skarbowych w celu zaspokojenia potrzeb pożyczkowych. Treasury Borrowing Advisory Committee, który doradza Departamentowi Skarbu w sprawach związanych z emisją federalnych papierów wartościowych, zaleca, aby nie więcej niż dwadzieścia procent zbywalnego długu Skarbu Państwa było utrzymywane w bonach skarbowych. Yellen podniosła ten wskaźnik do dwudziestu dwóch procent. Ta taktyka została skrytykowana przez niektórych, w tym przez obecnego sekretarza skarbu Scotta Bessenta, za potencjalne utrzymywanie kosztów pożyczek na sztucznie niskim poziomie przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Gdy Bessent przejął stanowisko sekretarza skarbu na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, początkowo krytykował podejście Yellen, argumentując, że zbyt mocno skróciło ono terminy zapadalności długu i kolidowało z celami inflacyjnymi Rezerwy Federalnej. Jednak piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku Departament Skarbu Państwa pod kierownictwem Bessenta ogłosił, że utrzyma wytyczne Yellen, pozostawiając emisję długoterminowego długu na niezmienionym poziomie stu dwudziestu pięciu miliardów dolarów dla kwartalnych aukcji refinansowania obejmujących trzy, dziesięcio- i trzydziestoletnie terminy zapadalności, bez przewidywania podwyżek na co najmniej kilka kolejnych kwartałów. Część czwarta. Kontrola krzywej dochodowości przez Departament Skarbu.
Nie zdziwiłbym się, gdyby w reakcji na ostatnie zawirowania na rynku amerykańskich obligacji rząd U S A zdecydował się ograniczyć emisję długoterminowych obligacji i w zamian sfinansować większą część deficytu budżetowego krótkoterminowymi papierami dłużnymi, czyli właśnie bonami skarbowymi. Kolejna decyzja w tej sprawie zaplanowana jest na trzydziestego kwietnia. Taki ruch prawdopodobnie obniżyłby rentowność obligacji, czyli koszty ich obsługi. W praktyce byłoby to coś na kształt kontroli krzywej dochodowości, ale nie prowadzonej przez amerykański bank centralny, tylko przez sam Departament Skarbu. To czysto teoretyczne rozważanie, co by się stało, gdyby rząd emitował wyłącznie krótkoterminowe bony skarbowe. W takim scenariuszu bank centralny, czyli Fed, prawdopodobnie musiałby kupować dużą część tych bonów, aby utrzymać krótkoterminowe stopy procentowe na wyznaczonym poziomie. Taki zabieg spowodowałby gwałtowny spadek rentowności obligacji długoterminowych, o ile nie pojawiłaby się presja inflacyjna. Jeśli inflacja by wzrosła, Fed byłby zmuszony podnieść stopy procentowe, co podniosłoby koszty obsługi całego długu publicznego. Czy takie działania zmusiłyby władze U S A, Kongres i Biały Dom do ograniczenia deficytu? Myślę, że nie. Dlaczego? Bo w tej sytuacji inwestorzy, którzy zwykle wywierają presję na rząd poprzez sprzedaż obligacji i wymuszanie wyższych odsetek, tak zwani strażnicy obligacji, straciliby swoje możliwości działania. I wówczas Departament Skarbu praktycznie odebrałby im tę siłę. Użyłem sformułowania jak strażnicy obligacji, pozwolę sobie na rozjaśnienie. Jest to określenie używane w świecie finansów na inwestorów i uczestników rynków obligacji, którzy reakcją na nieodpowiedzialną politykę gospodarczą wymuszają dyscyplinę budżetową na rządach. Jak to działa? Kiedy rząd nadmiernie zwiększa deficyt budżetowy, zadłuża się zbyt agresywnie, prowadzi politykę, która może prowadzić do wzrostu inflacji, wówczas strażnicy obligacji zaczynają masowo sprzedawać obligacje skarbowe, ponieważ boją się, że ich wartość spadnie przez inflację, oczekują wyższych rentowności, żeby zrekompensować ryzyko. Sprzedaż obligacji powoduje wzrost ich rentowności, czyli odsetek, które rząd musi płacić inwestorom za nowe emisje długu. Jaki jest efekt? Rządowi trudniej się zadłużać, bo koszt obsługi długu rośnie. Część piąta. Strażnicy obligacji wracają do gry. Śledząc rynek finansowy, można byłoby zauważyć analizy, które spekulowały na temat przyszłych rentowności dziesięcioletnich obligacji. Z początku analitycy oscylowali na przedział cztery przecinek dwadzieścia pięć do cztery przecinek siedemdziesiąt pięć procent przez resztę roku, natomiast po dniu wyzwolenia obniżyli ten zakres do trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent do cztery przecinek dwadzieścia pięć procent.
Chociaż z powrotem analizy zaczęły pojawiać się na poziomie cztery dwadzieścia pięć do czterech siedemdziesięciu pięciu, czyli tam, gdzie rentowność obligacji głównie oscylowała w latach tuż przed wielkim kryzysem finansowym. Na wykresie widzimy historyczną normalizację rentowności obligacji skarbowych, więc ostatni wzrost rentowności nie zaburza perspektywy analityków, ale zaniepokoił wielu innych obserwatorów rynku. Z drugiej strony niedawny skok rentowności był szybki i gwałtowny, sugerując, że tak zwani strażnicy obligacji rzeczywiście wrócili i że w środę zmusiły administrację Trumpa do odroczenia nałożenia ceł odwetowych na liczne kraje na całym świecie o dziewięćdziesiąt dni. Strażnicy obligacji słusznie obawiają się, że zamieszanie polityką taryfową Trumpa spowoduje wybuchowy wzrost inflacji. Martwią się również, że niedawne osłabienie dolara sugeruje, że cudzoziemcy sprzedają swoje amerykańskie obligacje. I być może strażnicy obligacji sygnalizują, że nie są przekonani, że administracja Trumpa ograniczy deficyt federalny. Część szósta. Równowaga podaży i popytu. Wszyscy w naszej branży zastanawiają się, dlaczego rentowności dziesięcioletnich obligacji skarbowych rosły w ostatnich dniach. Powszechnie przyjęty pogląd zakłada, że fundusze hedgingowe musiały rozwiązać transakcje bazowe, sprzedając obligacje, gdy rentowność stała się niestabilna w odpowiedzi na przyspieszenie tempa polityki taryfowej Trumpa. Ale wśród zwykłego grona podejrzanych znajduje się także rząd chiński, który może sprzedawać skarbowe papiery wartościowe w odwecie za stuczterdziestopięcioprocentowe cło Trumpa na towary importowane z Chin. Reporter John Sindreu przedstawił sprytne wyjaśnienie w artykule opublikowanym przez The Wall Street Journal jedenastego kwietnia, zatytułowanym Proste wyjaśnienie chaosu na rynku skarbowym w tym tygodniu. Napisał, cytat, ale odpowiedź może być znacznie prostsza. Amerykańskiemu długowi publicznemu wiedzie się źle, ponieważ cóż, inwestorzy nie chcą go kupować. Innymi słowy, rentowności obligacji rosną, ponieważ jest mniej kupujących niż sprzedających amerykańskie obligacje skarbowe. Na kolejnym wykresie zauważymy związek między deficytem na rachunku bieżącym a napływami kapitału. Bessent, o którym wcześniej mówiliśmy, powinien wytłumaczyć prezydentowi Trumpowi, że bilans płatniczy zawsze się bilansuje. Odwrotną stroną deficytu na rachunku bieżącym Ameryki są napływy kapitału netto. Na przykład w zeszłym roku ten pierwszy wyniósł jeden przecinek trzynaście biliona dolarów, podczas gdy ten drugi wyniósł jeden przecinek dwadzieścia sześć biliona dolarów. Sugeruje to, że jeśli Trump odniesie sukces w zmniejszaniu deficytu handlowego, cudzoziemcy będą mieli mniej dolarów na zakup amerykańskich obligacji skarbowych i zresztą innych papierów wartościowych. Należy zwrócić uwagę na kolejny istotny wykres pokazujący napływy kapitału od zagranicznych inwestorów i banków centralnych. W ciągu dwunastu miesięcy od stycznia napływ kapitału netto do U S A od zagranicznych inwestorów prywatnych i banków centralnych wyniósł łącznie jeden przecinek szesnaście biliona dolarów. Kolejny wykres pokazujący prywatne zakupy netto obligacji i akcji przez podmioty zagraniczne. W tym samym okresie prywatne zakupy netto obligacji i akcji przez podmioty zagraniczne wyniosły osiemset osiemdziesiąt jeden przecinek osiem miliarda dolarów i rekordowe czterysta trzydzieści pięć przecinek dwa miliarda dolarów. Podsumowując naszą analizę, znajdujemy się w niezwykle interesującym momencie dla rynków obligacji. Rentowności rosną pomimo łagodnych danych o inflacji i głównym winowajcą wydaje się być kombinacja kilku czynników. Ogromny deficyt budżetowy, obawy o wpływ polityki taryfowej Trumpa na inflację oraz fundamentalna równowaga podaży i popytu na amerykańskie obligacje skarbowe. Departament Skarbu pod kierownictwem Bessenta stoi przed trudnym wyborem. Kontynuować krótkoterminową strategię Yellen czy zmienić kurs? Jedno jest pewne, strażnicy obligacji są czujni i zmuszają nawet prezydenta Trumpa do przemyślenia swoich decyzji. Dla nas, inwestorów, oznacza to konieczność uważnego monitorowania sytuacji. Rosnące rentowności obligacji mogą mieć poważne konsekwencje dla wyceny akcji, rynku nieruchomości, a ostatecznie dla całej gospodarki. Czy zbliżamy się do prawdziwego kerfuffle na rynku obligacji, o którym mówił Dimon? Czas pokaże. Na tym zakończymy naszą dzisiejszą analizę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, o czym chcesz usłyszeć w następnym odcinku. Do zobaczenia wkrótce.